Euro-jen, no tutaj ten silny ruch, silny ruch, który obserwowaliśmy niedawno, no był on oczywiście związany z Bank of Japan, konkretnie no z konferencją, właściwie nie z konferencją, a z posiedzeniem oraz z raportem na temat, na temat gospodarki. No i tutaj, no i tutaj no mamy silny impuls spadkowy. Ten silny impuls spadkowy zanegował nam kolejne strefy popytu i dotarł w okolice silnego, silnego rejonu. Ten silny rejon no, jest zdefiniowany na podstawie wyższego interwału czasowego, konkretnie na podstawie interwału W jeden, no i tutaj sto dwadzieścia dwa siedemdziesiąt i kolejny raz ten obszar cenowy zareagował pozytywnie, jeżeli chodzi o poziom, taką szeroką strefę w sumie popytu. W tej chwili, w tej chwili jednak nie wygląda na to, żeby strona popytowa, podażowa miała odpuszczać, wręcz przeciwnie, myślę, że będziemy tutaj kontynuować spadki. Jeżeli chodzi o taki poziom kolejny problemów dla podaży, no to w mojej opinii, w mojej opinii tutaj sto dwadzieścia dwa zero zero, czyli lokalna strefa popytowa, gdzie dodatkowo wypada nam jeszcze dokładnie pięćdziesiąt procent całego ruchu długoterminowego wzrostowego, konkretnie zniesienia Fibonacciego, tego ruchu, który był pociągnięty od dwa tysiące dwunastego roku. Dlatego też jest tutaj jeszcze miejsce do spadków i dla mnie takie spadki są jak najbardziej możliwe. Natomiast każda nawet płaska korekta według mnie może tutaj być okazją do zajęcia pozycji kontynuacyjnej w kierunku południowym. Podobnie jest w tej chwili na jenie, konkretnie na U S D J P Y, czyli wybiciu, mamy w tej chwili do czynienia z wybiciem linii trendu wzrostowego oraz wybiciem kolejnych poziomów wsparcia. No i również jak na eurojenie mamy do czynienia z możliwością kontynuacji tego ruchu w kierunku południowym. Jest jeszcze tutaj miejsce, jest tutaj możliwość rozwinięcia tego ruchu spadkowego, przynajmniej w okolicy tych minimów, które kształtują nam się na sto siedem osiemset. W tym przypadku również mój pogląd dotyczący tego, że ta przynajmniej płaska korekta będzie dobrą okazją do, do zajęcia pozycji sprzedaży, jest aktualna. No i według mnie tutaj pierwsze cele dla korekty to będzie sto dziewięć czterdzieści, ale jeżeli zwrócimy na niższy interwał czasowy, to widzimy, że pierwszy cel dla korekty, czyli sto dziewięć czterdzieści, został osiągnięty, natomiast nieco wyżej w okolicy sto osiem, sto dziewięć osiemset wypada kolejny cel. Kolejny cel, który może być tutaj dosyć jasny i czytelny dla podaży.